Dzień dobry, zapraszam na losowanie. Przed sobą mam dwie małe dziwki, które tutaj będę kusił losami. Losy są jako chlebuś. Na każdym z chlebusiów jest nasz uczestnik. Na przykład tu jest Jay i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I teraz rozłożę chlebuś i który chlebuś z tych pierwsza, z tych małych dziwek porwie, ten wygrywa. Taś, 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 kurwa, chodźcie tu, chodźcie. Chwila przerwy, muszę rozłożyć. No. O, kurwa. Tak, rozłożyliśmy. No i teraz patrzymy. Chodź tu, kaczuszko. Chodź tu, jebana. Zapraszam. I już mamy zwycięzcę. Kurwa mać w dupę, ja pierdolę. Zaraz sprawdzimy, kto okazał się szczęśliwym zwycięzcą w dzisiejszym konkursie. Brawo, mała dziwka. Po losowaniu ja wiem, kto wygrał. Problem tutaj jest taki, że tu przychodzą rodziny z dziećmi. Jest kurwa w ogóle uroczo, jak mówią. Kaczuszko, kaczuszko, karmię je. No a ja resztę losów zaraz wrzucę do wody. Niech te małe dziwki sobie pojedzą i spierdalam. A kto wygrał? Wygrał Mr. Bango. Gratulujemy. Dziękuję. Reszta losów ląduje. O, rybki. Żryjcie gruz, małe dziwki. Do widzenia jeszcze raz. Do następnego losowania. Bye. Daszbur.